Cześć, cześć, cześć. Witam się z Wami dnia kolejnego. Tym razem jesteśmy w Taorminie, malutkim miasteczku u podnóża Etny. E, I co? I e, przyjechaliśmy tu przypadkiem, decyzja podjęta dziś rano. W autobusie czytałam jakieś informacje na temat tego miasta, <laughs> niestety usnęłam, więc będziecie zwiedzać razem ze mną, nie wiedząc nic. <laughs> E, w każdym momencie. Na pierwszy rzut znajdujemy się przy Porta Messina. To brama wyjściowa, jedna z bram wyjściowych na deptak. Idziemy na śniadanie, na kawusie i rozpoczynamy ten dzień. Zapraszam. I tak oto prezentuje się jedna z bram wyjściowych. Żyją w niej gołębie. Proszę bardzo. Dzień doberek. Godzina jedenasta. Jak się Państwo mają? I taki rzut na ulicę. Weszliśmy w jakąś boczną uliczkę od tego głównego deptaku, bo tutaj znalazłam kawiarenkę na śniadanko. Zobaczymy, co tam nam zaserwują dzisiaj. Zarobię. Już czekam. Takie klimatyczne zaułki tutaj. Taki pelikan. Tutaj. Zamknięte? Nie. Otwarte.
Thank you.
Zobaczcie, jaki piękny zakątek. To jest restauracja Ristorante Grotte. Zobaczcie, jakie mają ozdoby. Jakie lampy z głowami na schodach. Tam jest skała z tyłu. Super to wygląda. Tak sobie dreptamy uliczką. I, i zobaczcie, jaka wystawa. Eee, kwiaty jako głowy. Sklep La Double A. O, fajnie to wygląda. Tam w środku też widzę są. <laughs> Pomysłowo bardzo. Doszliśmy na drugi koniec tego deptaku. I co tutaj? Słyszycie w tle? Jingle bells. A grają nam Mikołaje. A tutaj zobaczcie, fiacik przepiękny. I tutaj mamy zrobioną szopkę.
Che piglia la banda e poi viene qua, visto?
Naprawdę dużo detali. Nawet ogień się lekko dymi. Czad. Światełeczka, super.
Faccio lo video.
I tutaj mamy żłobek.
Eee, La Arco About Pizza. Eee, kupiłam arancino ze szpinakiem. Próbujemy. Bardzo dobra. Hm. Tak wygląda arancino z groszkiem i szynką.
I serem prawdopodobnie.
Ty masz al ragu.
Vuoi fare il padrino?
A tak wygląda pizza, pomidor.
Pomidoro.
Widzę rybkę i dodatki. Smacznego! No i jesteśmy teraz, przyszliśmy na odeon. Odeon w Taorminie. Ciutkę mniejszy, ale przynajmniej można wejść do jaskiń i zajrzeć w każdy kąt. I jest ładne światło, zobaczcie. Tu stare elementy odłamane. Idę do góry. No i zobaczcie, ja stoję u góry i parę stopni tylko już jest scena, więc bardzo malutki. Jestem ciekawa, ile osób mógł pomieścić. Ale tak obstawiam maks tysiąc. <laughs> E, trafiliśmy na ulicę Cappuccini. Jest tutaj taka brama wjazdowa. E, tam kawałek dalej byliśmy przed chwilą w tym Odeon. I przy tej ulicy znajduje się również kościółek. I mam nadzieję, że można się tutaj napić też dobrej kawy. Dzień dobry, dzień dobry, witam się z wami szybciutko z samego rana. Yy, Pety jadła na śniadanko croissanta nadziewanego kremem pistacjowym. Wygląda przepięknie, a zobaczmy, jak smakuje. O, wiatr szaleje. Jest przepyszne i jest tanio. <laughs> Tutaj macie nazwę knajpki i co? Na razie. Jestem dzisiaj też koło Bazyliki Świętej Agaty. Nie bez powodu, bo chcę wam opowiedzieć jej historię i dlaczego jest patronką tego miasta. Święta Agata była, pochodziła z rodu rzymskiego i po przyjęciu wiary chrześcijańskiej została dziewicą. Ale gdy odrzuciła rękę namiestnika Sycylii Kwincjana, oddano ją do domu rozpusty. Mimo to zatrzymała swoje dziewictwo, ale cesarz Decjusz rozpoczął prześladowania chrześcijan. Kwincjan jako jedną z pierwszych postawił przed sądem właśnie świętą Agatę teraz i skazano ją na tortury, podczas których obcięto jej pierś. Z nastaniem trzęsienia ziemi zaprzestano dalszych tortur, bo uznali to za karę Bożą, to trzęsienie ziemi uznali za karę Bożą i ostatecznie Agata poniosła śmierć e, rzucona w rozżarze węgla. Jej ciało zostało pogrzebane przez chrześcijan poza miastem. Jej atrybutami jest między innymi chleb, dom w płomieniach, korona w rękach, odcięte piersi na misie, kość słoniowa, pochodnia i płonąca świeca. A jest patronką e, oczywiście Sycylii, miasta Katanii, San Marino, Palermo, chorych na raka piersi, męczenników, ofiar tortur, ofiar gwałtów, ochrony przed pożarami, e, trzęsienia ziemi, klęskami żywiołowymi, erupcji wulkanów, piekarzy, górników. E, teraz powiem, jak to się stało, że została patronką i przy okazji świętą. W rok po jej śmierci wybuchła Etna i lawa tej, e, tego wulkanu dotarła niemalże do miasta i uznają, że e, właśnie dzięki Agacie nie, nie, nie wpłynęła do tego miasta i uznali to za cudowne ocalenie. My zaraz w sumie też lecimy na autobus i jedziemy na lotnisko, ale jeszcze czekamy na otwarcie tarasu w kościele Świętej Agaty, żeby zobaczyć miasto z góry. A jeszcze nie powiedziałam, że tutaj są sprzedawane takie ciastka yy, przypominające piersi <laughs> Świętej Agaty. Jest to takie tradycyjne tutaj.